Monster!
Siema, zaprezentuję Wam, co zostało dodane w Minecrafcie 1.4.2. Pierwsze to blokada przekaźników, czyli gdy włączymy z jednej strony przekaźnik, na przykład tak, i wciśniemy drugi, zostanie zablokowany i nie będziemy mogli go wyłączyć. Lub na odwrót, gdy wyłączymy nasz przekaźnik i zostanie włączony z drugiej strony, zostanie zablokowany, nie będziemy mogli go użyć. Dodano drewniany guzik, który już powinien dawno dodany być, ale nie wiem, czemu nie został dodany. Ma takie same właściwości jak kamienny, tylko możemy go włączyć za pomocą strzały. Dalej nowe płotki. Wyglądają one tak. Właściwości nie muszę pokazywać, bo jak każdy płotek łączy się. Magiczna latarnia. W tej latarni możemy kupić jakąś itemkę, jakąś moc, na przykład szybkie bicie kilofem. Płacimy i po chwili już mamy. Cały czas się nam to odnawia, ale jeśli rozwalimy naszą latarnię, to nie zacznie się odnawiać. Dalej. Ramka na przedmioty. Czyli ramka, którą kładziemy i gdy włożymy itemkę na nią jakąś, zostanie ona pokazana. Głowy potworów wylatują z mobów. Możemy je zakładać lub zrobić z niego takiego dodanego bossa. Rybka. Dalej kowadło, w którym możemy ulepszyć rzecz i ją nazwać. Na przykład nazwijmy go pan. I gdy ulepszymy, mamy full naprawione i mamy też nazwę pan. Dobra, dalej. Dalej to doniczki. Do doniczki możemy wsadzić każdą itemkę, która jest i poza nimi inne, które wylatują z dirta. Poza item. O, rybka się zespiła. Marchewki i ziemniaki. Możemy mieć zwykłą marchewkę i marchewkę złotą. Ziemniaki możemy mieć ziemniaka zwykłego, trującego ziemniaka i upieczonego ziemniaka. Zróbmy dzień.
Nietoperze. Respią się tylko nocą lub w ciemnych rzeczach. Miejscach, sorry. Sterowanie prosiaczkiem. Tego nie muszę zaprezentować, bo wystarczy wziąć wędkę z marchewką i siadnąć na świnkę i kierować <clears throat> naszym prosiaczkiem tam, gdzie pokażemy myszką. Dalej to czarownica. Nie czarownica, wiedźma. Wygląda jak NPC, możemy znaleźć ją na bagnach w własnym domku. Jest trochę śmieszna i groźna. Gdy ją uderzymy, rzuca w nas butelkami krzywdy. Malowanie zbroi. O! Weźmy jakiś barwnik. I weźmy jakąś zbroję. Tylko możemy malować zbroje skórzane. Jedną pomalujmy. Kombinacji jest wiele, możemy łączyć, dodawać i mamy taką zbroję. I zakładać. Nowe kontury tego itemu. Widać, że inny kolor i inne, no, to budowanie dookoła. Zmieniono dźwięki na dźwięki wyraźniejsze. I po piasku. I zmieniono wiele innych, ale to są przykładowe. Nowe mikstury, czyli mikstura niewidzialności i mikstura widzenia ciemności. Tylko gdzie ona jest? O, jest. Gdy zapada noc, albo gdy po prostu zapada noc, gdy rzucimy pod nogi oto miksturę, rozjaśnia się nam tak jak dzień. Mikstura niewidzialności to gdy jej użyjemy, stajemy się niewidzialni. Na serwerach to chyba nie działa, bo widać nick. Dźwięk to czwarty level. Dobrze, chyba słychać. Zarażenie osadników przez zombie, czyli zombie i osadnik. Gdy zombie ugryzie osadnika, osadnik zamienia się w naszego... Tak, widać, śmieszny.
Jeszcze nie pokazałem łączenia się naszych schodków. Taki fajny narożnik. I nie pokazałem właściwości kowadła. Kowadło posiada grawitację, z której można zrobić fajną pułapkę. Na przykład tu trzyma piston nasze kowadło, na dole jest guzik, <clears throat> gdzie nasz mob lub gościu klika, a po chwili kowadło spada mu na łeb. No i to na tyle w tym, nazwijmy to, poradniku. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Nara.